W pociagu, u lekarza, obozie, tajemnice z zycia gwiazd. Zanim gwiazdy zasypia fanów relacjami na Instagramie z romantycznych, walentynkowych kolacji. Przypominamy, jak poznaly się niektóre ze znanych par. Niektóre historie są naprawdę nietypowe i zaczęły się w bardzo nieoczywistych, a przede wszystkim niespodziewanych sytuacjach. Edyta Pazura jest trzecia żona Cezarego Pazury. Uczucie, jakie ich polaczyło, było tym od pierwszego wejrzenia. Para poznała się pod koniec maja 2007 roku w pociagu, kiedy aktor odbywał pewna podróż. A jego przyszła wybranka serca pracowała w Warsie. Spytałem, czy da mi swój numer, ale odmówiła. Zacząłem ja więc przekonywać, że chcę tylko zaprosić ja na kawę, że zapraszam, że mam wielki pusty dom, że odpocznie. Kropka. Bajerowałem jak chłopiec z gimnazjum. Wreszcie dala mi ten numer i bardzo się śmiała. Kiedy od razu zadzwoniłem. A ja po prostu chciałem wiedzieć, że to prawdziwy numer. Bo podejrzewałem, że pewnie nie jestem pierwszym frajerem, który o niego prosił, wspominał po latach Cezary. Strzała Amora równie niespodziewanie ugodzila Grażynę Torbicka oraz jej męża Adama. Dziennikarka poznała ukochanego, kiedy pewnego razu wybrała się do kliniki, by wykonać badania. Mężczyzna pracował w niej jako kardiolog, w tym roku beda świętować 42 rocznicę małżeństwa. Wyżej wspomnieliśmy o obozie, podczas jednego ze sportowych wyjazdów doszło do spotkania Anny i Roberta Lewandowskich. Ciekawostka jest, że piłkarz przedstawił się trenującej wówczas karate 19-latce jako Andrzej. Najpierw zapamiętałem go jako Andrzeja, bo tak się chyba przedstawił. Uznał, że to raczej bez znaczenia, bo i tak mało kto zapamięta, wyznała wiele lat temu Anna. Wyjątkowa historia miłości maja również Magda Gessler i Waldemar Kozerawski. Choć poznali się ponad 30 dekady temu. Los porozrzucał ich po różnych kontynentach. On wyjechał do Kanady, a ona do Madrytu. Na szczęście spotkali się po latach podczas zjazdu absolwentów Akademii Medycznej, która organizowała restauratorka.